Nixie z Millpond, część druga. Nikt nie uwierzyłby Augustowi, nawet gdyby zaczął tłumaczyć swoją traumę. Jego smutną opowieść o tym, jak został oszukany przez Nixie z Millpond i zmuszony oddać jej swojego syna. W zamian za dwie torby złota August przysiągł Nixie, że odda jej pierwszą rzecz, jaką zobaczy, wychodząc z lasu. Ale przebiegła Nixie poderwała z wiatrem mojego ojca, który zatrzymał się na samym szczycie naszego domu. Gdy otworzył oczy, pierwszą rzeczą, jaką ujrzał, była moja twarz. Twarz jego nowonarodzonego syna. Nieważne, ilekroć chcę zignorować ten głos, Abigail. Po prostu staje się coraz głośniejszy.
Arturze, chodź do mnie.
O, dłużej tego nie zniosę.
Kochanie, wiem, że nie chcesz go słyszeć, ale może to tylko twoja wyobraźnia. Ja nigdy nie słyszałam głosu. Zresztą sam mówiłeś, że twój ojciec opuścił wioskę, by cię chronić.
Artur obawiał się głosu do tego stopnia, że przestał słuchać Abigail.
Arturze. Arturze.
Następnego dnia Artur wyruszył z przyjaciółmi na poszukiwanie świeżych owoców w lesie. Abigail chciała przygotować coś orzeźwiającego i pomyślała, że może zebranie świeżych owoców z przyjaciółmi odwróci uwagę Artura od głosu. Abigail miała rację. To wprawia mnie w dobry nastrój. Co dokładnie wprawia cię w dobry nastrój? Jazda na kucyku? <laughs> Hej, nie waż się nic powiedzieć. Może i jest powolny, ale lubię go za to. Podziwiam przyrodę. Jest powolny, bo może nie domaga. <laughs> O, co się dzieje? Nagle wiatr zerwał się pełną siłą w ich stronę. Drzewa zaczęły spadać. Arturze! A, nie martw się, pójdę w drugą stronę. Spotkamy się w domu. Artur i Zizzle poszli inną drogą. Natknęli się na piękne źródło. Uff, jesteś spragniony, Zizzle? Ale Zizzle wymknął się spod kontroli. Próbował odciągnąć Artura od źródła. Hej, co się z tobą dzieje? Artur odwrócił się, by zobaczyć, co tak strasznego było w źródle. Hej, Arturze!
Artur nie wrócił jeszcze do domu. Przecież był z tobą.
Ale on powinien już być w domu.
Rozdzielił nas ten szalony wiatr. Artur poprosił nas, byśmy się tu z nim spotkali. Cóż, wróci. Nie martw się, powiedz mu, że wpadliśmy. Ale Abigail nie słuchała. Nie powstrzymała nawet przyjaciół Artura, prosząc ich o pomoc w odnalezieniu męża. Abigail szybko wyobraziła sobie, co musiało się stać. Teraz była bardziej przerażona niż kiedykolwiek. Abigail natychmiast wyjechała na koniu, by odnaleźć Artura.
Artur!
Nagle wiatr znów zaczął wiać. Koń Abigail truchtał tak mężnie i szybko, że Abigail spadła z konia. Koń w obawie przed silnym wiatrem uciekł.
Och, nie! Ach.
Jakby tego było mało, Abigail nagle zdała sobie sprawę, że tonie. W piasku.
O nie! To ruchome piaski! Ale skąd się wzięły tutaj w szczerym polu? Ach, pomocy!
Ale było ciemno, nikogo nie było w pobliżu. Aż Abigail zobaczyła zbliżające się do niej jasne światło.
Zaraz, co to? Zizel? Dlaczego świecisz?
Zizzle podbiegł do Abigail z liną w ustach i rzucił nią jej. Abigail w milczeniu zastanawiała się, dlaczego Zizzle był tak sprytny. Chwyciła jeden koniec liny, a Zizzle wyciągnął ją.
Zizel, bardzo ci dziękuję. Gdzie jest Artur? O, co jest ze mną nie tak? Zaczęłam gadać do konia.
Ale ku jej zaskoczeniu Zizzle zdawał się rozumieć, co czuła Abigail i ją wspierała. Zizzle skłoniła się, wskazała Abigail, by usiadła na plecach. Abigail oczywiście wahała się, ale ufała Zizzle. Wyruszyły w ciemny las.
Zizel, gdzie mnie dostarczyłaś?
O lala, kochana! No i jak tam przebiegała dotychczasowa podróż w poszukiwaniu zaginionego mężulka?
Kim jesteś i co ci wiadomo o Arturze?
A, no wiesz, jestem tylko kobietą, która przypadkiem jest czarownicą.
Czarownicą?
A widzisz? Boisz się, a ważne jest, by bać się w sytuacjach, które są tobie nieznane, bo to sprawia, że jesteśmy bardziej ostrożni. Nie zrobisz takiego głupiego interesu jak Augustus. Tak, tak, wiem, wiem o obietnicy twojego teścia, że odda swojego syna. Ech, złośliwe stworzenie Tanixi. Bierze to, czego potrzebuje.
Ale skąd wiesz o tym wszystkim?
Czarownica opowiedziała, jak kiedyś wędrowała po lesie przebrana za jelenia, gdy przyciągnęła kilku myśliwych. Artur nagle przyszedł jej na ratunek i ukrył ją za krzakiem.
Gdyby nie twój mąż, byłby to ostatni dzień mojego życia. Ale coś w Arturze było nie tak. Nie zajęło mi zbyt dużo czasu, by zorientować się, że jest przeklęty. Widzisz, my czarownice rozumiemy magię. Chciałam mu pomóc, ale moja magia nie może pokonać magii Nixie.
Wiedźma wyjaśniła, jak zaaranżowała, by jej mąż znalazł Sizzle, który miał chronić go, ale...
Ale... Ale co?
Nixie jest potężniejsza niż się spodziewałam. Zmieniłaś miasto, ale ona poszła za tobą. Ach, niestety udało jej się zabrać też twojego męża.
Nie! <laughs> Ale musi być przecież jakiś sposób.
Jest, jest, kochana. Ale jest to bardzo zdradliwe. Możesz zostać zraniona.
Nie dbam o to. Kocham Artura i zrobiłabym dla niego wszystko, by go chronić.
Następnego ranka wiedźma dała Abigail złoty kołowrotek i trochę lnu. Poinstruowała Abigail, by poszła nad staw, w którym zniknął Artur i tkała nici z lnu. Abigail zrobiła, jak jej kazano. Usiadła w pobliżu stawu. Kiedy zaczęła tkać len, wyszły złote nitki. Abigail została poinstruowana, by utkać tyle złotych nici, żeby wystarczyły na sukienkę dla Nixie. Zasady były proste. Abigail nie mogła wstać, chyba że utka całą suknię ze złota. Musi wykonać zadanie przed wschodem słońca. Abigail siedziała całymi dniami i nocami, tkając len w złotą nitkę. Wreszcie po sześćdziesiątej godzinie sukienka była gotowa. Zgodnie z instrukcją położyła suknię na pobliskich skałach i odeszła, by obserwować ją z daleka.
Złoto, suknia ze złota. Chodź do mnie.
Plan wiedźmy zadziałał.
Nixie żywi się słabością innych, ale ma też swoją własną. Ubrania ze złota. Musimy wybawić tę Nixie ze stawu. Dopóki zostanie w domu, twój mąż pozostanie zniewolony.
Gdy Abigail obserwowała Nixie cieszącą się swoim prezentem, po drugiej stronie
Arturze! Co? Nie! Jak śmiesz próbować uciec ode mnie?
Nixie poleciała ze złością w kierunku Artura. Nie! Ale zaraz potem
Ani się waż! O, wiedźma! <laughs> Nie możesz mnie powstrzymać. O, i wcale nie muszę. Słońce zrobi to za mnie. Słońce?
Nixie próbowała wrócić do wody, ale wiedźma użyła swojej magii, by uczynić wodę nieprzeniknioną.
W swojej słabości do złota zapomniałaś już prawie, jak wschodzi słońce. A moja wiedza mówi mi, że jeśli Nixie ujrzy promienie słońca... O nie! Nie!
Czarownica wepchnęła Nixie w maleńką szklaną kulę i zdmuchnęła ją daleko.
No cóż, <laughs> uwielbiam historie, w których miłość zwycięża.
Nie wiem, jak ci dziękować.
Oj, głuptasie, podziękuj twojej żonie. To jej miłość cię uratowała. I w końcu jesteś wolny od klątwy.
Artur i Abigail podziękowali wiedźmie. Zapytali, czy mogą zatrzymać Zizzle.
Ach, zwierzęta zawsze wybierają ludzi. No kim ja jestem, żeby jej odmówić, jak wybrała ciebie?
Abigail złapała się miłości swojego życia i odeszli z Zizzle, obiecując wiedźmie, że zawsze poradzą sobie ze swoimi słabościami, zanim ktoś zdoła je wykorzystać.
Puf.